Kiedy powstała taka idea, żeby taka książka powstała?
Dawno, jeszcze jak byłem zawodnikiem, ostatnio też właśnie wspominałem, że jeszcze jak byłem zawodnikiem, to obecny prezes Arek Lewandowski mówił: Andrzej, kurczę, ty musisz wydać książkę. Twoja kariera jest tak barwna, masz tyle doświadczenia do przekazania, że musisz wydać książkę. No i gdzieś to tam w głowie zawsze u mnie było, dużo wspomnień i też właśnie wspominamy wspólnie i z moją żoną, i z dziećmi właśnie każdy sezon, bo jest to naprawdę <laughs> wiele, wiele do opowiadania. To jest 7 polskich klubów, 1 europejski, 100 meczy w reprezentacji, w sumie 22 lata do opowiadania. No i gdzieś to tam w głowie siedziało i potem, będąc jeszcze na końcu mojej kariery, wspólnie z Łukaszem Pszczółkowskim właśnie żeśmy tak powiedzieli, a może wydam tą książkę tak dla moich prywatnych celi w 100 egzemplarzach, żeby jak będę mieć 70 parę lat, sobie wezmę do ręki i poprzypominam sobie te lata, przeczytam sobie moje statystyki, przeciwko komu grałem. No ja myślę, że to jest taka skarbnica wiedzy i warto takie coś mieć, warto mieć dla moich rodziców, dla mojej rodziny, dla dzieci. I potem oczywiście z każdym dniem, kiedy to nabierało rozmachu, wspólnie z Łukaszem powiedzieliśmy, nie, to trzeba opublikować i tak się stało.
Jak wyglądała współpraca z Łukaszem Pszczółkowskim?
Bardzo dobrze, znamy się bardzo dobrze, widzieliśmy się dziennie praktycznie, nagrywaliśmy, można powiedzieć, przez 5 dni po 2 godziny materiału. Były jeszcze poprawki, dodatkowe pytania. Teraz oczywiście ostatni rok rozmawialiśmy przez Skype'a, przez telefony. Łukasz przesyłał mi właśnie na maila materiały do sprawdzenia. No, świetna praca, którą też wykonał Łukasz. Wszyscy wiedzą, że Andrzej Pluta lubi jakość i dlatego poszliśmy w jakość i chcemy, żeby wszystko było dobrze sprawdzone, wszystko bardzo takie prawdziwe i rzetelne. Dlatego ja myślę, że ta książka taka jest.
Rozpoczynając pracę nad książką, była już jakaś ogólna koncepcja?
Znaczy to <clears throat> można powiedzieć, wiedzieliśmy na początku, co chcemy przekazać. My z Łukaszem na tyle się poznaliśmy, że właśnie Łukasz dobrze mnie zna i potrafi przelać to wszystko, to co ja czuję właśnie na papier. I z każdym dniem, z każdym miesiącem szli żeśmy do przodu i jakby ulepszaliśmy to, co powinno być. Cały czas wspólnie rozmawialiśmy, jakby to mogło jeszcze być lepiej, a co tu poprawić, a może coś wstawić. Dlatego chcieliśmy tylko, tak jak mówię, całą tą wiedzę i cały ten materiał przelać na papier i dać ludziom, aby poznali Andrzeja Plutę troszeczkę z innej strony.
Zdradźmy trochę szczegółów. Czego mogą po tej książce spodziewać się kibice nie tylko Anwilu?
Znaczy, ja myślę, ta książka to ciężko powiedzieć w tak krótkim czasie, bo to jest dużo tego materiału. No przede wszystkim naszym sukcesem wspólnym, moim, będzie to, jeżeli jedna osoba młoda, która weźmie tę książkę do ręki i przeczyta ją, zmieni troszeczkę swoje podejście do życia. Nie tylko do sportu, ale do podejścia, że jednak warto robić wszystko najlepiej jak można, warto robić wszystko na 100%, warto wierzyć w swoje umiejętności. I to będzie naszym takim sukcesem wspólnym moim, że osoba, która przeczyta i dowie się tych rzeczy, że chłopak, który pochodzi z prostego domu, nie ma warunków fizycznych, a osiągnął tyle w polskiej lidze, że mógł grać 12 lat w reprezentacji, że mógł zagrać 100 meczy w reprezentacji. Może to go zmieni, może jego podejście do pracy, do treningu będzie jeszcze lepsze, a to będzie naszym sukcesem.
A jak w ciągu tych ponad 20 lat zmienił się Andrzej Pluta? Jego podejście do życia, do gry?
Andrzej Pluta się nie zmienił praktycznie, bo nawet do dnia dzisiejszego, kiedy 4 lata już nie trenuję, jeżeli nie potrenuję, bo staram się utrzymywać dobrą kondycję fizyczną, ale jak czasami mi się zdarza, że nie mam czasu, to już w głowie mi tam, no nie możesz, Andrzej, odpuszczać, nie możesz, musisz trenować, musisz. To jest jednak twój obowiązek, nawet jak nie grasz, podtrzymuj tą bazę, ja się z tym dobrze czuję. No jestem takim samym człowiekiem, z rodziną cały czas staramy się teraz pomagać dzieciom, nie wiem, no i wszystko zostało, ja myślę, że będziemy takimi samymi ludźmi do końca.
Książka książką, ale warto również przyjść na spotkanie promocyjne. Jakie atrakcje zaplanowaliście na sobotnie spotkanie w Browarze B?
Tak, ja tutaj chcę oczywiście zapromować książkę też i zaprosić wszystkich w sobotę o 17 do Centrum Kultury Browar B. No przede wszystkim będzie możliwość kupienia książki. Ja obecnie jestem mężem, ojcem, trenerem, masażystą. Wszystko po troszeczku. Mamy naprawdę życie poukładane, mamy co robić, poświęcamy się całkowicie dzieciom. Oglądamy dużo koszykówki hiszpańskiej od ligi Infantil, czyli 13-14-latków, przez kadety do juniorów, Liga ACB, Młoda Euroliga. Jest tyle koszykówki w Hiszpanii, że naprawdę przez ten rok mamy taki bagaż doświadczenia, że super, jesteśmy bardzo zadowoleni. Gdzieś tam te moje zeszyty są zapełniane informacjami i z tego się cieszymy. Trzeba wyciągać wszystko, co najlepsze. Teraz jesteśmy w Hiszpanii, jesteśmy w kraju, gdzie koszykówka jest na najwyższym poziomie i poziomie młodzieżowym i seniorskim, dlatego korzystamy ze słońca też. No i powolutku do przodu. Ja myślę, że teraz znowu mamy kolejną zmianę, bo przeprowadziliśmy się z Madrytu do Sewilli, jeszcze na południe Hiszpanii. No i nowe wyzwania, no, nowy klub dla dzieciaków też, nowa szkoła znowu, ale jesteśmy fajterzy, właśnie tu dużo ludzi się mnie pyta, kurczę Andrzej, jak wy to robicie, co roku przeprowadzki, no ale jesteśmy takimi ludźmi, żeby coś osiągnąć, trzeba cały czas dawać z siebie maksa, tak jak tu piszę w tej książce właśnie, że trzeba przejść do przodu, trzeba dawać sobie cel. I ja myślę, że to jest fajne. Najważniejsze, że dzieciom się podoba. Cały ten styl gry, filozofię hiszpańskiej koszykówki powolutku uczą się tego i będzie dobrze.